trzynastego marca do sklepów trafił pełen tajemnic Dziennik dwadzieścia dziewięć.
Nie jest to zwykły dziennik, a interaktywna gra książkowa, jedyna pozostałość po zaginionej ekspedycji dotyczącej tajnych prac wykopaliskowych. Tak więc możemy się domyślać, że to coś niezwykłego, mówiącego o ważnych odkryciach. Historia dziennika, którą przedstawili nam wydawcy, a konkretnie Fox Games, zaintrygowała i nas. A sama książkogra była bardzo dobrze rozpromowana. W Warszawie nawet był tematyczny autobus, w którym zainteresowani rozwiązywali kilka rebusów. Musimy przyznać, że to ciekawa inicjatywa.
W dzienniku dwadzieścia dziewięć znajdziemy masę ciekawych, różnych zagadek logicznych opartych na zadaniach matematycznych, zagadnieniach chemicznych czy geografii i wielu innych. Są one bardzo różnorodne, tak więc na pewno nie będziecie się nudzić, przechodząc kolejne etapy. Niektóre są łatwiejsze, niektóre trudniejsze. Nieraz się zdarzy, że będziemy potrzebowali znaleźć dodatkowe informacje w internecie, no chyba że ktoś zna na pamięć całą tablicę Mendelejewa.
Jak już domyślamy się odpowiedzi, wchodzimy na odpowiednią stronę w internecie i wpisujemy hasło. Można też ewentualnie skorzystać z czytnika kodów Q R, co jest bardzo fajnym pomysłem, jeszcze bardziej potęgującym klimat dziennika dwadzieścia dziewięć. A jeśli mamy problem z jakąś zagadką, to zawsze możemy skorzystać z opcji podpowiedzi. Fajnie też zostały zrobione grafiki stylizowane na rysowane atramentowym piórem.
Do tego możemy grać solo, jak i w większej grupie, choć lepiej nie przeholować z ilością, bo nie będzie to fajne, kiedy będziemy wyrywać sobie dziennik z rąk, żeby zobaczyć zagadkę na własne oczy. Z doświadczenia możemy polecić śledztwo w dwie do trzech osób.
Ale znajdzie się też kilka ale. Po pierwsze, samej fabuły w książce jest niewiele, a właściwie prawie wcale. To po prostu zbiór zagadek stylizowanych na tajemnice, których jest około sześćdziesięciu, co daje około czterech do sześciu godzin zabawy, które możemy podzielić sobie na kilka posiedzeń.
No i oczywiście jest to zabawa jednorazowa, ale może dzięki temu, jeśli Wam spodoba się taki format zabawy, to skusicie się na kolejne podobne książki lub komiksy paragrafowe, które Fox Games wydał albo wyda w najbliższym czasie. Jeśli jesteście zainteresowani poznaniem tajemnic skrywanych w dzienniku dwadzieścia dziewięć, to można go nabyć za około dwadzieścia złotych na terenie całego kraju w niemal każdej księgarni lub w sklepach z grami planszowymi.
Podsumowując, Dziennik dwadzieścia dziewięć to interaktywna gra książkowa z bardzo dużą ilością świetnej zabawy stymulującej nasze zwoje mózgowe. Także jak najbardziej polecamy.
Do następnego.
Do zobaczenia!